Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Przed nami słuchawki Plantronics Rig pięćset E, których recenzja już niedługo. Dokładnie tam je sobie obejrzymy, poznacie moje wrażenia z użytkowania. Zrobimy też test mikrofonu i przetestujemy dwa rodzaje połączenia. Natomiast to, co widzicie, to w pełni modularne słuchawki. Za chwilkę Wam pokażę też, co na stronie producenta ciekawego można znaleźć na temat tych słuchawek. Po prostu można sobie kupować składowe osobno. Czy nie muszą to być takie kartonowe słuchawki zdefiniowane, możecie je ułożyć dosłownie po swojemu jak z klocków Lego. Pierwszy element to pałąk. Jest naprawdę bardzo lekki, elastyczny przy okazji. Jest to plastik, ale dobrej jakości. Mamy tutaj trzy możliwości zamocowania tych właśnie przetworników, a raczej całych nauszników z przetwornikami, ponieważ nie mamy tak jak w większości słuchawek wymiennych padów. Tutaj wymieniamy całe przetworniki. No i do tego pałąka możemy podczepić sobie regulowany element wewnętrzny. Tutaj mamy akurat z logo E S L. Kiedy sobie to podczepimy, mamy już wnętrze słuchawek, czyli element autoregulacji, który po prostu sam dopasuje się do naszej głowy. Jak zobaczycie, możemy to też podczepić tutaj niżej, czyli możemy to dopasować do naprawdę różnych graczy, młodszych, starszych, z większym obwodem głowy, z mniejszym. Zobaczcie, jak już nam to zeszło niżej i teraz jak to mocno nam się reguluje. Następnie mamy elementy do podczepiania właśnie tych kubełków. Zobaczcie, w zestawie mamy dwa rodzaje z bardzo mięciutkimi materiałowymi obiciami oddychającymi. Jest to po prostu mega miękkie. W środku oczywiście kolory E S L. I mamy też miejsce na mikrofon. Tak to właśnie wygląda. Więc jak chcemy to sobie podpiąć, dopasowujemy, czy ma to być tutaj na górze, na środkowym, czy na dolnym. Mi akurat dobrze na dolnym. I cyk, klika nam to i ten przetwornik się trzyma dobrze. Zobaczcie, natomiast jeśli chcemy go wyjąć, wystarczy to troszkę tutaj potraktować siłą i nam wychodzi. Więc zobaczcie, montaż jest bardzo prosty i już mamy świetne słuchawki gotowe do użycia. Chcemy mikrofon, to podłączamy, mamy port oczywiście, cyk i mikrofon siedzi. I teraz jeśli mamy go po prostu w górę, słyszycie klik? On jest w tym momencie wyłączony. Jeśli go sobie opuścimy, to działa. No i mamy gumowe ramię, możemy to sobie dogiąć bliżej ust, tak więc świetna sprawa.
No i mamy dość krótkie przewody, możemy to podłączyć na dwa sposoby. Zaraz Wam o tym powiem, natomiast zobaczcie jeszcze te drugie nauszniki. Tutaj mamy już skórzane obicia, też bardzo mięciutkie jest to wszystko i też jest oddychające. Natomiast mamy troszeczkę inny tył w porównaniu z tymi. I teraz możemy albo tego mini jacka wystającego z przetworników podłączyć do zwykłego przewodu mini jack czteropinowego, czyli możemy tego użyć chociażby ze smartfonem, więc taki podstawowy przewód do wszelkich zastosowań. A jeśli chcemy użyć przy komputerze P C, mamy też przejściówkę na U S B. I moi drodzy, tutaj jest karta dźwiękowa z systemem Dolby. Więc jak to sobie uruchomimy, mamy potężny dźwięk siedem jeden, mamy też oprogramowanie. Dokładnie zobaczycie wszystko w recenzji, poznacie też moje wrażenie na temat odsłuchu, grania na przewodzie mini jack oraz na tym systemie Dolby. Pamiętajcie, ceny tych słuchawek sprawdzicie w opisie filmu. A teraz rzućmy okiem jeszcze na stronę producenta, co on tam poleca z tych części składowych, jakie są ceny. Tak więc oglądamy dalej. Dobrze, jak widzicie, dochodzimy do strony producenta. Mamy tutaj same słuchawki, mamy też akcesoria. Zobaczcie, słuchawki jakieś sześćdziesiąt baksów, ale podstawowe pięćsetki, nie pięćset E. Natomiast zobaczmy sobie te akcesoria. Mikrofon, kabelki, tu mamy pięćset E właśnie. Widzicie, cena <laughs> znacznie wyższa. pięćsetki możemy kupić znacznie taniej, ale one to już jest troszeczkę inny model, ale równie fajne mogą być oczywiście. Patrzymy tak jeszcze ear cups, frames. Teraz po kolei mikrofon możemy sobie dokupić za dziesięć dolarów. Kabel, czyli rozdzielacz po prostu, żebyśmy mikrofonu mogli użyć przy komputerze P C, bo w zestawie tego nie ma, pięć dolarów, albo możemy korzystać przez U S B po prostu dowolnie. Następnie ear cups, pięćdziesiąt baksów kosztują, e, zamknięte, otwarte, czyli właśnie takie mamy w komplecie i zamknięte i otwarte. Cena jest dokładnie taka sama, pięćdziesiąt dolarów. I pałąki. Mam tutaj tego kilka, po piętnaście baksów każdy. O, zobaczcie, to bardziej dziewczęce według mnie. E, tu jakieś kamo, czyli takie wojskowe.
Tak więc można na dobrą sprawę sobie tutaj złożyć je z tych kilku elementów. Natomiast widzieliście, jakie są składowe tych słuchawek i do czego to tutaj pasuje. Można też sobie kupić torbę na przykład jeszcze. O właśnie, piętnaście baksów. Trochę droga, powiem Wam szczerze mówiąc. Yy, są tutaj ciekawsze rzeczy niż ta torba. Mamy też Plantronics Rig H D chociażby. Też mają to Dolby w zestawie. Tańsze i te podstawowe rigi, które chyba mają tylko mini jacki. Tak, trzy i pół milimetra. E, nie mamy tej karty surround, ale zobaczcie, o ile niższa cena, już tam dwieście paręnaście złotych będzie, a nie czterysta, więc też ciekawy model. No dobra, poglądaliśmy co ciekawego tutaj na stronie, co można sobie kupić, jak to można sobie złożyć. Widzieliście też to przed chwilą w filmie, jak to się fajnie prosto montuje. Słuchawki niedrogie. Co do dźwięku po prostu miażdżą, ale o tym będzie więcej w recenzji. Też będzie test mikrofonu i po jackach, i po U S B. Porównacie sobie, posłuchacie. Na dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie, że ceny tych słuchawek sprawdzicie w opisie filmu. No i pozdrawiam Was, cześć!